Czołem ogrodnicy i pszczelarze. Tym razem też dla pszczelarzy coś dobrego, a mianowicie paprocie w ogrodzie. Paprocie w ogrodzie no, są przepiękne. Przede wszystkim są, polecam jako taki akcent dekoracyjny. Jak widzicie, one są po prostu przepiękne. Te moje paprocie w tej chwili już mają około 1,20 m, chociaż jeszcze się nie rozłożyły. To jest prawdopodobnie narecznica samcza. Po co nam takie paprocie? No, z racji dekoracyjności. Poza tym one z racji tego, że są właśnie dosyć gęste i wysokie, stanowią rewelacyjną osłonę przeciwwiatrową i przeciw chłodowi, przeciw tym majowym chłodom, które mogą zagrażać naszym roślinom ciepłolubnym. Poza tym zacienia bardzo dobrze podłoże, a co za tym idzie, zapewnia więcej wilgoci, zatrzymuje tę wilgoć w ziemi. Jeżeli my tych liści nie będziemy obrywali, to stworzy się próchnica. No jedyne, co musimy tej paproci na start zapewnić, to takie pH w okolicach 6, 6,5, to jej wystarczy, ona sobie potem sama zbuduje swoją tą ziemię. Próchnica się buduje na niej bardzo łatwo. Jak ona się rozmnaża? No rozmnaża się przez rozłogi podziemne. Ona ma takie karpy i te rozłogi dosyć płytko to idzie. Także nie ma takiej możliwości, żeby nam to zarosło, tak jak na przykład perz czy podagrycznik, żebyśmy tego nie mogli opanować, ponieważ no bardzo łatwo wychodzi, tak? I każda taka młoda roślinka, tu jak zobaczycie, takie młode roślinki wychodzą, to są tegoroczne, takie, które jeszcze nie mają żadnej karpy, wychodzą prosto z ziemi. No to je się usuwa ręką bez żadnego podważania, bez niczego. Tam jest też taka malutka paprotka. Poza tym, co ona ma... Aha, no i właśnie, jeżeli my te liście zetniemy jesienią, zanim jeszcze zaczną brązowieć i tak się psuć, wysuszymy, to jest rewelacyjna jako <clears throat> takie poduszki przeciwwilgociowe do uli. Polecam pszczelarzom taką poszewkę, wystarczy tam, no dla tych, co mają stojaki, to korpusik, taki półkorpus zakładamy nad gniazdo, nad rodnię i dajemy taką poduszkę wypchaną <clears throat> liśćmi paproci. One rewelacyjnie wyciągają wilgoć z ula. No nie ma takiej możliwości, żebyśmy tam mieli coś zapleśniałego. Przy leżakach również, jeżeli za zatworem sobie zgromadzimy jakieś ramki z suszem, to zimą bardzo często takie ramki nam zapleśnieją, nie? W takim środowisku ulowym przechowywane poza kłębem. No i to zabezpiecza nam rewelacyjnie, także ścinajmy. No co jeszcze? Paprocie są trujące w całości, od głów do stóp, nie? <laughs> Od stóp do głów. I jest to też dla nas bardzo dobre, ponieważ Możemy zrobić taką gnojówkę. Ja będę teraz robiła z tych, które mi tu odbijają skarb, to znaczy one mi odbijają z tej góry śmieci, bo ja je zbierałam w kwietniu, na początku kwietnia jest ten mój filmik o tej rewolucji tutaj w tym miejscu. I ja tam wyrzucałam takie suche, wyrwane te karpy i one w tej chwili zaczynają wypuszczać liście, więc ja te liście zbiorę, zrobię sobie gnojówkę. Robi się ją w proporcji 1 do 10, to jest istotne, no bo to nie ma co robić tego więcej, tak? Czyli 50 gram liści paproci, to mogą być kłącza, to mogą być rozłogi. Zalewamy 10 razy tyle wody, czyli pół litrem wody i mamy taką gnojówkę. 2 tygodnie powinna fermentować i nadaje się do oprysków przeciw szkodnikom. Ona zabije prawie każdego szkodnika, no to i mączliki, czyli tą muchę szklarniową, i tam mszyce, i tarczniki, i wełnowce. Naprawdę świetna. Wyciągi z paproci kiedyś były wykorzystywane przy leczeniu robaczyc u ludzi, tak? Tych tasiemca, no, glisty ludzkiej. <clears throat> Ja tu nie będę wam podawała, broń Boże, żadnych przepisów, ponieważ jest to roślina trująca. Ja nie jestem lekarzem, zielarzem też nie jestem, papierów nie mam, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, może sobie wgooglać. No i jest bardziej trująca niż wrotycz, także ostrożnie z tą paprocią, natomiast roślinom naszym nie zaszkodzi. I ona też działa, ta gnojóweczka, jeżeli podlejemy dookoła roślin, to ponoć zabija ślimaki nagie, te, które są w ziemi, te, które za dnia nam śpią, nie ma ich, no chyba że wyjdą, bo jest bardzo mokro, wyjdą na powierzchnię. Natomiast w nocy zżerają nam nasze plony i teraz się właśnie pojawia ten problem, bo jest dosyć taki przekropna ta wiosna, chociaż była już susza, teraz jest wilgoć. Pojawiły się, zaczęły zżerać wszystkie siewki wschodzące słoneczników, no mnie zeżarły chyba z 15 słoneczników, zaczęły mi żreć już tą cukinię, teraz myślę o ogórkach, więc ja sobie zrobię, no i zrobię sobie właśnie na te takie szkodniki bardziej szkodliwe niż mszyce, których ja nie uważam za szkodnika. O tym film też u mnie znajdziecie. Zmiana kadru, bo chciałam wam tu pokazać, jak na tle tych paproci wyglądają kwiaty. Naprawdę warto, ponieważ te paprocie na górze wydaje się, chociaż one się jeszcze nie rozłożyły, one się jeszcze bardziej rozłożą, wydaje się, że są takie Że zajmują dużo miejsca, to jednak dołem jest sporo wolnej przestrzeni. Możemy tam posadzić właśnie kwiaty takie wiosenne, które w czasie, kiedy to paprocisko będzie gołe, będą nam zdobiły grządkę i możemy posadzić kwiaty, które są latem już i są dosyć wysokie, czyli na przykład jakieś słoneczniczki szorstkie. Możemy tu posadzić jakieś lilie z tych ogromnych lilii. Będą przepięknie wyglądały na tle tych zielonych pióropuszy, takie kwiatostany. Będziecie mieli kwitnące paprocie. Pięknie też georginie, no gladiole, które tutaj hrabia zaraz posadził, czyli zaraz za ławeczką będą przed tym na tle tych wyglądały. Tam rosną floksy, czyli wszystko, co jest wysokie, co się przebije ponad te 1,20 m, 1,30 m z kwiatostanami. Ja tutaj mam, chociaż one mi w tym roku będzie ich niewiele, ale mam tutaj dużo dzwonków brzoskwiniolistnych. Miałam, jest szansa, że teraz się wysieje więcej, no bo one strzelają tak i wiecie, w zależności gdzie te nasiona trafią, to się albo wysieją, albo nie wysieją. I jeszcze coś chciałam powiedzieć. Następna korzyść z paproci to jest to, że ja tu nie zauważyłam w ogóle mrówek. Nie ma czegoś takiego jak mrówki. Nie zauważyłam tutaj żadnych śladów bytowania nornic, norników. Te wszystkie rośliny cebulowe, które mam, czyli dlatego dla lilii jest to dobre środowisko, są bezpieczne. Nie ma tu tych szkodników, nie ma tu nawet kreta, którego nie uważam za szkodnika, no bo on tępi raczej szkodniki owadzie i jest mięsożerny, natomiast te norniki, nornice i karczowniki jedzą nasze plony, czyli jedzą korzenie roślin i cebulę roślin ozdobnych. I tutaj ich nie ma. Także myślę, że to też jest zasługą tych rozłogów, czy może tych jakichś enzymów, które te paprocie produkują. Jest roślina, która się źle czuje wśród tych paproci. Bardzo długi czas, no ona tu marnieje, więc ją przesadzę. To jest funkia. Nie lubi tego środowiska. I druga to jest oset. Oset. Żaden z ostów, które tutaj wysiałam bezpośrednio w paprocisko, a sadziłam tutaj mikołajki takie wysokie, no umarły, tak, umarły. Ja wam pokażę tę funkię. Tutaj, o widzicie, jest jeden ostatni liść, więc ja się nad nią zlituję i ja ją przesadzę. No może za głęboko jest posadzona. Nie wiem, no ślimaków też tutaj nie ma szczególnie. Jakieś kilka skorupek winniczków znalazłam, natomiast tych ślimaków nagich nie ma. Zmieniłam kadr, bo jeszcze chciałam wam powiedzieć o jeszcze jednej korzyści z takiej gnojóweczki. Japończycy odkryli taki hormon Właściwie to jest ich kilka, ze 20, nie kilka, <laughs> kilkadziesiąt, 25. To są kwasy giberelinowe. Odkryli tam na takiego grzyba i stąd ta nazwa gibereliny. Grzyba, który posiada ten hormon, on zaatakował siewki ryżu i ten ryż rósł znacznie wyższy. Więc te gibereliny mają taką zdolność <clears throat> wpływania na inne rośliny, że rośliny miniaturowe rosną większe, a oprócz tego kwitną wcześniej, kwitną obficiej wcześniej, to znaczy dwuletnie rośliny, które powinny kwitnąć w drugim roku, mogą już zakwitnąć w pierwszym roku. I my taką gnojóweczką możemy sobie zasilać no takie słabiej nam rosnące, tak? Takie, które chorują, które chcemy tak podpędzić, także możemy sobie taką gnojóweczką potraktować. No tutaj zrobiłam kadr, bo to jest kupa śmieci, na które też wylądowało kilka paprotek wyrwanych i one odbijają, także no nawet nie trzeba się wysilać, żeby to wsadzić. Wystarczy gdzieś rzucić. <laughs> Podobnie się zachowuje zresztą konwalia majowa. Ma też taką zdolność właśnie, że ona no świetnie się przyjmie, taka rzucona na ziemię. No i ten winobluszcz pięcioklapowy. Także to jest taka roślina, tu nie potrzeba żadnego wysiłku, potem ona się przebija przez każdą ziemię, tu się przebiła przez ścieżkę praktycznie udeptaną z trawy, tu jest naprawdę twardo, wyrosła mi tam pod ławkami, za ławkami, no wszędzie, także ostrożnie z tym wyrzucaniem. No i zobaczymy, ja jestem właśnie bardzo ciekawa, czy podlewając na przykład tą moją barbulę, która tak mizernie rośnie, taką gnojówką, przy czym zrobiłam więcej wtedy, pół kilo dam tych liści paproci na 5 litrów wody i będę podlewała i zobaczymy, także Wam powiem, czy ma to jakiś wpływ rzeczywiście. No te gibereliny, te kwasy giberelinowe to posiadają wszystkie rośliny, tak, ten hormon, ale paproć go ponoć posiada bardzo dużo. Dobra, no to by było na tyle w tej chwili. Tak, a tutaj jest ta moja hortensja przycięta na dwa patyczki. Bardzo ładne pędy wybiła, grube takie. <clears throat> Jednego zeżar, jak zaczęła wypuszczać jednego takiego pęda, zeżarł mi ślimak. Następny film to będzie właśnie o tym, jak zabezpieczyć nasze rośliny przed ślimakami, bo jest tych sposobów kilka. Pewno część znacie, może o części nie słyszeliście, także zapraszam. Jak tylko będę te ogóreczki wschodzące zabezpieczała, to ten film nakręcę i Wam opowiem. To do miłego, do zobaczenia.